Cześć kochani, dzień dobry. Zapraszam Was dzisiaj na drugi film z serii ABC AGD. Ostatni film nagrywałam o lodówkach. Tutaj u góry wrzucę Wam playlistę, na której będziecie mogli zobaczyć wszystkie filmy, które się pojawiły bądź które się pojawią właśnie na ten temat. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pralkach. Myślę, że pralkę każdy w domu ma i nie wyobraża sobie bez niej życia. Jeśli oglądacie ten film, to najprawdopodobniej stoicie przed wyborem tego sprzętu. I dzisiaj chciałabym przybliżyć funkcje oraz elementy, na które warto zwrócić uwagę podczas wyboru pralki. Pierwszym elementem, o którym musicie zadecydować podczas wyboru, jest to, czy pralka ma być ładowana od frontu czy od góry. Na pewno jest to uzależnione od tego, ile macie miejsca w łazience. Bardzo często pralki gdzieś są wciskane w łazienki, które są mniejsze powierzchniowo. Wtedy być może lepiej sprawdzi się pralka ładowana od góry. No i tutaj mamy też do wyboru pralki slim, które są węższe, a są ładowane od przodu. Jeżeli jesteście szczęśliwymi posiadaczami jakiejś większej pralni albo większej łazienki, która umożliwi wstawienie sprzętu o takich standardowych wymiarach, najczęściej jest to 60 na 60, no to świetnie, bo myślę, że w takich pralkach możemy tutaj najbardziej zaszaleć, jeżeli chodzi o udogodnienia. Z racji tego, że niestety pralki slim, no jak sama nazwa wskazuje, są węższe i przykładowo tutaj no 12 kg bębna nie ma opcji, że wciśniemy, no bo ta pralka po prostu fizycznie jest zbyt mała, aby coś takiego w niej umieścić. Jeżeli o wymiarach mowa, to wspomnę tutaj o tym, że niektóre pralki mają możliwość ściągnięcia blatu. Jest to szczególnie przydatne w momencie, kiedy chcecie zabudować częściowo pralkę pod blatem. Bardzo często widzę teraz takie inspiracje łazienkowe, gdzie po jednej stronie mamy zlew, po drugiej stronie mamy blat, a pod spodem pralka, czy też pralka jest w jakiejś zabudowie meblowej, a częściowo front jest odkryty. Myślę, że to jest świetne rozwiązanie i bardzo fajnie to wygląda. Na pewno też pozwala zaoszczędzić poniekąd miejsce. I tutaj już musicie sprawdzić, jakie wymiary będzie miała, czy ma Wasza zabudowa, aby odpowiednio dostosować po prostu ten sprzęt. Niektóre pralki w specyfikacji technicznej mają coś takiego jak ściągany blat. Wówczas możecie sprawdzić, czy dana pralka będzie miała tę możliwość, czy też nie. Jeżeli już będziecie mieli wybraną pralkę i rodzaj jej ładowania i wymiary, możemy skupić się na kolejnych elementach. Jedną z pierwszych rzeczy, o której myślimy podczas zakupu pralki, na pewno jest też pojemność bębna, czyli to, ile kilogramów ubrań fizycznie jesteśmy w stanie do niej zapakować i wyprać podczas jednego cyklu prania. No i tutaj bardzo często spotykałam się z opiniami klientów. Przykładowo dzwoniła jedna osoba i mówiła, że mieszka sama, więc ona nie potrzebuje dużego bębna, więc 5-6 kg na spokojnie jej wystarczy. I w porządku, ja się z tym zgadzam, natomiast zawsze wtedy zadawałam pytanie, co pani, pan pierze. Ja osobiście dość często piorę duże koce, Duże jakieś pledy, narzuty na łóżko, czy też to kołdry, poduszki, więc moim zdaniem fajnie byłoby mieć bęben, który po prostu takie rzeczy pomieści. Bęben 5-6 kg niestety, ale może mieć problem z upraniem na przykład większej poduszki albo kołdry. No i tego już po prostu w zaciszu domowym nie będziecie w stanie zrobić, więc tutaj warto zastanowić się, co tak naprawdę chcecie prać, bo ile na co dzień ten załadunek może być mniejszy, tak od jakiegoś czasu do czasu na pewno większy bęben się przyda. Przy tym parametrze warto też wspomnieć o tym, że większość tych nowoczesnych pralek ma wbudowaną wagę, dzięki czemu waży ubrania, które są do niej załadowane i dostosowuje automatycznie ilość wody, w przypadku autodozowania nawet ilość detergentu, którą należy zużyć na dany po prostu załadunek. To są już takie inteligentne pralki, które właśnie ważą i dostosowują, co pozwala nam zaoszczędzić na rachunkach, no bo zużywa wtedy mniej prądu, mniej wody, dostosowuje też czas prania. No i myślę, że taka opcja jest tutaj najbardziej optymalną, żeby wziąć ten taki średni bęben, który pomieści właśnie chociażby kołdrę, ale nie skupiać się na tych zupełnie najmniejszych, bo w nich niestety nie zawsze mamy możliwość wyprać wszystko. Jeśli mowa o oszczędności, no to w tych obecnych czasach na pewno każdy chce zwrócić na to uwagę. No i najczęściej klienci zwracają uwagę na klasę energetyczną, czyli na te literki, które pojawiają się przy każdym sprzęcie. Wcześniej było to A z dwoma plusami, z trzema plusami, klasa B, C i tak dalej. Teraz już tych plusów nie ma, teraz jest to A, B, C, D. Natomiast moim zdaniem nie tylko warto zwrócić na klasę energetyczną, ale także na ilość litrów zużytych na jeden cykl prania. Z racji tego, że no nie tylko prąd jest <laughs> używany do prania, ale też i woda, która dość sporo kosztuje w niektórych przypadkach, więc warto dla swoich rachunków, ale także dla planety zwrócić uwagę, ile tak naprawdę litrów jest zużywanych na jeden cykl prania. Prędkość wirowania, czyli ilość obrotów na minutę, to jest najczęściej wspominany parametr podczas wyboru pralki u klientów, z którymi miałam do czynienia. Tutaj tak naprawdę zawsze pada słowo no i 1000, 1200, a najlepiej 1400 obrotów, żeby miała. Zastanówmy się, dlaczego? Czy tak bardzo chcemy, aby te ubrania po praniu były z jak najmniejszą wilgotnością? Mi osobiście na przykład to nie przeszkadza. Wręcz w momencie, kiedy mieszkamy w bloku i w okresie grzewczym jest bardzo sucho w mieszkaniu, ustawiam bardzo małą ilość obrotów, <laughs> żeby jak wywieszam pranie w pokoju, troszeczkę tą wilgotność podnieść. Natomiast no nie o to tutaj chodzi. Chciałabym nawiązać do tego, że może niektórzy z Was wiedzą, natomiast im więcej obrotów, tym bardziej ubrania się niszczą. Cały czas gdzieś tam wirują, ocierają się o bęben, ocierają się o siebie I naprawdę nie jest to nic skazanego dla tkanin. Im większa ilość obrotów, im większe wirowanie, tym ubrania tracą na żywotności, są po prostu z nami krócej w dobrej jakości. Więc uważam, że jeżeli chce się zadbać o swoje ubrania i o swoje tkaniny, no to warto jednak te pranie ustawiać na mniejszą ilość obrotów. Co za tym idzie, wybrać pralkę, która ma 1000 obrotów, maksymalnie 1200, natomiast 1400 czy 1600 to są naprawdę potężne prędkości i nie uważam, aby były one sensownym rozwiązaniem, jeżeli chcemy rzeczywiście dbać o swoje ubrania. Jest coś takiego jak klasa wirowania, która określana jest również jak klasa energetyczna literkami ABC. No i tutaj w tym momencie, jeżeli zależy Wam na jak najlepszym wywirowaniu tych ubrań, żeby one były jak najbardziej suche po skończonym cyklu prania, należy wybrać jak najwyższą literkę, czyli klasa A będzie miała najmniejszą wilgotność resztkową, która jest określana w procentach. No i wtedy taka pralka będzie gwarantowała, że ubrania po wypraniu będą prawie suche, bo ta wilgotność resztkowa naprawdę jest na bardzo niskim poziomie. No i jeżeli Wam na tym zależy, to na ten parametr myślę, że warto zwrócić uwagę. To, o czym zawsze będę powtarzać i zawsze będę zwracać uwagę, to jest silnik inwerterowy. Silnik inwerterowy jest to silnik bezszczotkowy, który po prostu nie ma wewnątrz w swojej budowie tych szczotek, dzięki czemu jest bardziej trwały. I to jest pierwsza, myślę, najbardziej istotna cecha tego silnika. Natomiast takimi skutkami ubocznymi jest to, że ten silnik pracuje zdecydowanie ciszej, przez co możecie pralkę postawić w korytarzu i ona nie będzie przeszkadzała, ponieważ podczas głównie wirowania będzie ona naprawdę o wiele mniej hałasować niż pralka, która takiego silnika inwerterowego nie ma. Dodatkowo taki silnik zużywa mniej prądu, co jest również ogromnym plusem. Podczas wyboru pralki, również tak jak przy wyborze lodówki, warto zwrócić uwagę na to, w którą stronę otwiera się bęben. Ja zdaję sobie sprawę, że to jest taki element, o którym raczej się nie myśli, tylko raczej się myśli o tym, czy ona nam się wciśnie w dany zakamarek i czy będzie wpasowana wymiarami. Natomiast czasami zdarza się tak, że kupujemy pralkę, która ma otwierane drzwiczki w złą stronę i załadowywanie czy rozładowywanie ubrań podczas każdego cyklu prania jest niesamowicie uciążliwe. No i po prostu za każdym razem się denerwujemy. 99% pralek jest otwieranych w lewo, także tutaj myślę, że jest to taki najbardziej popularny rodzaj otwierania, ale niektóre są otwierane w prawo.
Warto też zwrócić uwagę na to, w jaki sposób są zbudowane zawiasy tych pralek, czy jest możliwość przełożenia drzwi, bo bardzo często jest tak, że wystarczy przekręcić tam dwie śrubki i ten bęben można sobie przełożyć na drugą stronę, a w zasadzie drzwi od bębna można przełożyć na drugą stronę. Więc to jest też taka rzecz drobna, ale która przy codziennym użytkowaniu może naprawdę być dość upierdliwa. Ostatnią rzeczą z takich bardziej konstrukcyjnych elementów jest to, aby zwrócić uwagę, w jaki sposób jest umiejscowiony filtr, czy mamy do niego łatwy dostęp. Z racji tego, że filtr powinno się czyścić przynajmniej raz w miesiącu. Tak, wiem, że niektórzy nie robią tego wcale, ale jeżeli właśnie oglądacie ten film, to polecam zajrzeć Wam do swojej pralki i zobaczyć, jak wygląda filtr. Być może znajdziecie tam skarpetki, których nie mogliście znaleźć od paru miesięcy, a być może jeszcze jakieś inne skarby. Polecam podłożyć pod to ręcznik, aby nic się nie zadziało i porządnie ten filtr wyczyścić. A jak już zakupicie nową pralkę, to dbać o to, aby ten filtr był czyszczony regularnie. No i stąd właśnie ten podpunkt, aby filtr był łatwo dostępny, najlepiej z przodu, za pomocą takich drzwiczek otwierany. Bardzo często się zdarza, że filtry są ciężko dostępne. Ja mam aktualnie taką pralkę, gdzie trzeba ściągnąć cały panel, który się ściąga niesamowicie ciężko, aby dojść do tego filtra. I już w tym momencie gdzieś tam mamy jakiś zaczep łamany, bo po prostu tego panelu nie da się zdjąć. A są bardzo fajne pralki, gdzie wystarczy tak tylko paluszkiem nacisnąć i ta klapka odchodzi, więc przy zakupie następnej na pewno zwrócę na to ogromną uwagę. Ok, myślę, że takie parametry konstrukcyjne są już za nami. Teraz możemy przejść do funkcji. I to, o czym ja zawsze mówię, to jest to, aby zbadać swoje własne potrzeby i zadać sobie pytanie tak naprawdę, do czego będę używał tej pralki. Czy naprawdę jest mi potrzebnych 25 różnych programów w pralce i czy nie jest tak przypadkiem, że używam 3 programów albo 2 programów na zmianę, a reszta była po prostu ważna podczas zakupu pralki, a teraz nawet nie wiem, czy ja taką funkcję w pralce mam, czy nie. Bardzo często się to zdarza, to jest bardzo częste zjawisko. Jeżeli tak macie, to na pewno nie jesteście tutaj sami. Więc co ja polecam? Jest kilka programów w pralkach, które są tak najczęściej używane i które mogą się przydać po prostu w codziennym użytkowaniu, ale warto zwrócić uwagę, aby w pralce była możliwość zmiany parametrów na danym programie, czyli przykładowo wybieramy program codzienny, mieszany, cokolwiek chcecie i po prawej stronie czy po lewej, no już nieważne, na panelu macie możliwość zmiany danych parametrów. Takie najczęściej, myślę, używane przez nas To na pewno będzie ilość obrotów, o czym mówiłam wcześniej. Zawsze oczywiście w mojej ocenie warto te obroty troszkę zmniejszyć. Kolejnym parametrem jest temperatura. Ja zazwyczaj zmniejszam tą temperaturę do 40 stopni, no chyba że piorę jakieś ręczniki albo elementy, które chcę, aby były poddane wyższej temperaturze, z racji tego, że mogą zawierać na przykład w sobie jakieś drobnoustroje. Wtedy zwiększam tę temperaturę. No i fajnie też by było, jakbyśmy mogli określić czas, czyli na przykład zmniejszyć czas, bądź też opóźnić start prania. To jest świetna funkcja z racji tego, że możemy sobie wstawić pranie rano, nastawić pralkę i ustawić opóźniony start tak, abyśmy jak wrócimy z pracy mieli już gotowe pranie do wywieszenia. To jest bardzo przydatny parametr. Oczywiście takie funkcje też mają pralki, które możecie połączyć z Wi-Fi i sterować nimi za pomocą telefonu. Chociaż ja jakoś nie jestem fanką sprzętów sterowanych smartfonem, natomiast wiem, że są osoby, które bardzo sobie chwalą te rozwiązania. No ja gdzieś tam uważam, że tak czy inaczej musimy do tego sprzętu podejść, czy to w przypadku pralki i tak musimy to pranie załadować, czy to w przypadku ekspresu i tak musimy podstawić kubek, żeby później w telefonie kliknąć, żeby zrobił nam pranie czy kawę. Także ja osobiście nie potrzebuję takich rozwiązań, natomiast wiem, że są osoby, które chcą, potrzebują, no i takie rozwiązania po prostu im się podobają. Funkcja jako jedyna, która aktualnie brakuje mi w mojej pralce, to jest funkcja, a w zasadzie możliwość podejrzenia, ile czasu zostało do końca cyklu prania. Uważam, że to jest świetna funkcja. Z racji tego, że ja nastawiając pranie, niestety nie wiem, jak długo ono będzie się prało. Jest to uzależnione od tego, ile tych ubrań wsadzę do pralki. Wtedy czas też jest dostosowywany. Mam w instrukcji jakieś tam konkretne parametry, konkretne programy i czas odpowiadający temu programowi. Natomiast tak jak mówię, to zależy też od wagi, ta pralka dostosowuje ilość czasu do tego, ile te ubrania ważą. I ja w tym momencie muszę czekać, aż to pranie się wypierze. Nie wiem dokładnie, ile pozostało czasu. Ja osobiście lubię wywiesić pranie automatycznie od razu, jak one się skończy, żeby uniknąć jakichś nieprzyjemnych zapachów. No i tutaj tak naprawdę możemy przejść do kolejnej funkcji, która nazywa się u wielu producentów Fresh Care.
czyli zatrzymanie jakby takiej świeżości po zakończonym cyklu prania. Ta funkcja polega na tym, że bęben co jakiś czas po prostu przerzuca te ubrania raz jeszcze, aby one się nie zakisiły wewnątrz i żeby były w dalszym ciągu świeże, jeżeli powiedzmy chcemy pranie wyciągnąć po pół godziny od zakończenia cyklu. Ja niestety nie lubię korzystać z tej funkcji, uważam, że co wyciągnięte pranie od razu, to od razu, więc dla mnie istotnym parametrem jest po prostu to, aby wyświetlacz pokazywał, ile czasu zostało do końca. Wówczas mogę zaplanować sobie czas, no i łatwością stwierdzić, za ile to pranie będę musiała powiesić. Funkcja, o której troszeczkę już wspomniałam na początku filmu, czyli autodozowanie, jest też bardzo wygodną opcją, z racji tego, że możemy nasypać pełną szufladę proszku do prania czy płynu do płukania i wtedy pralka automatycznie dostosowuje, automatycznie dozuje ilość pobranych detergentów do prania, które właśnie załadowaliśmy do bębna. Ja osobiście uważam, że ta funkcja jest taka troszkę mało uniwersalna, z racji tego, że bardzo często jest tak, że do różnych tkanin stosujemy różne detergenty. Do prania białego inny proszek, do prania kolorowego inny proszek, niektórzy stosują inne płyny, są płyny do białego, czarnego, kolorowego, wiadomo. No a tutaj jednak wlewamy jakiś jeden detergent i po prostu pralka z niego cały czas korzysta, niezależnie od rodzaju prania. Niech pierwszy rzuci kamień, kto nigdy nie zapomniał dołożyć do prania skarpetki, która zapodziała się gdzieś pod łóżkiem <laughs> albo wypadła przed bębnem i w momencie, kiedy już nastawiliśmy pralkę, zauważamy tą skarpetkę albo ściągamy szybko jakieś ubranie, które chcemy mieć na koniecznie na jutro wyprane, no i wtedy okazuje się, że już jest za późno, pralka ruszyła, koniec, nie mamy możliwości dołożenia. Na takie sytuacje przychodzi funkcja Add Wash, która jest bodajże u Samsunga, ale też funkcja Stop, która jest przy wielu producentach dostępna, która pozwala na zatrzymanie cyklu prania. Wówczas następuje odblokowanie bębna i możemy tę rzecz dołożyć. Tutaj funkcja Add Wash od Samsunga, czyli te takie dodatkowe drzwiczki u góry, jest o tyle fajna, że możemy po prostu na troszeczkę późniejszym etapie dołożyć tą daną rzecz. W momencie, kiedy bęben jest już praktycznie w całości zalany wodą, w dalszym ciągu możemy tą rzecz dołożyć. Funkcja, która okazuje się być bardzo popularną w ostatnich czasach, to jest funkcja prania parowego. I niesie ona za sobą dosyć sporo korzyści. Między innymi to, że ubrania, które są potraktowane parą, są mniej wygniecione Jeżeli wyciągniemy to pranie od razu, rzeczywiście widać różnicę. Funkcja parowa także niweluje nieprzyjemne zapachy, ale co istotne, ma też taką możliwość dezynfekcji. Czyli tutaj uważam, że ta funkcja będzie idealna dla osób, które są alergikami, dla osób, które są skazane gdzieś tam na bardziej takie sterylne życie, bo z racji na przykład jakiejś choroby mają problemy skórne, bądź też dla dzieciaków. Myślę, że jest to super opcja, szczególnie dla takich nowonarodzonych maluszków, żeby te ubrania po prostu były pozbawione drobnoustrojów. To jest to idealna opcja. Funkcja parowa umożliwia też coś takiego jak odświeżanie ubrań, dzięki czemu możecie nastawić program, który tylko i wyłącznie odświeży Wasze ubranie z danego zapachu. Przykładowo macie bluzkę, która była ubrana na chwilę, absolutnie nie jest brudna, natomiast przeszła jakimś zapachem, którego niekoniecznie chcecie, aby cały czas był. Więc możecie ustawić funkcję właśnie odświeżenia, która trwa bardzo krótko i za pomocą właśnie tej pary pralka odświeży ubranie, pozbawi ją zapachu, no i ubranie będzie gotowe w zaledwie kilkanaście minut. Dla miłośników zwierząt jest również dedykowana funkcja. Najczęściej u wielu producentów nazywa się ją funkcją pupil i to jest dla mnie chyba najlepsza funkcja, którą wymyślił człowiek w pralkach, z racji tego, że ta funkcja pozwala na usunięcie wszelkich kłaczków, które znajdują się na ubraniach, wszelkie kocie, wszelkie psie kłaczki znikają. Za pomocą danych ruchów bębna i temperatury ubrania po prostu tkanina jest bardziej rozluźniana, co pomaga właśnie wydobyć te kłaczki z ubrań, no i nie wyciągać ubrań właśnie z kłakami, tylko czyściutkie, gotowe do ubrania. Funkcja, która na pewno przydała się nieraz każdemu, to jest funkcja szybkiego prania i ja osobiście uważam, że każda pralka powinna to mieć, bo przynajmniej raz w życiu każdemu zdarzyło się, że potrzebował coś wyprać na szybko. Ta funkcja oczywiście ma pełne ograniczenia, raczej tutaj nie wypierzecie w wysokiej temperaturze, raczej nie będzie tutaj pełnego wirowania, z racji tego, że po prostu w 15 czy w 20 minut pralka nie będzie w stanie osiągnąć takiej temperatury, czy też nie będzie w stanie przeprowadzić zwyczajnie pełnego cyklu z pełnym wirowaniem, tylko jest to raczej taki półśrodek. Jeśli chodzi o funkcję bezpieczeństwa, to ja bardzo zawsze polecam, aby pralka posiadała funkcję Aqua Stop, która zapobiega, zwyczajnie mówiąc, zalaniu. Tutaj ta funkcja poprzez zawór odcina dopływ wody. Też w pralkach Aqua Stop są specjalne węże, które uniemożliwiają wypłynięcie wody, która już gdzieś tam nagromadziła się w wężu.
No przez co w momencie jakiejś awarii nie mamy zalanej całej łazienki. No i myślę, że to jest taka funkcja, na którą naprawdę warto zwrócić uwagę, no bo to jest tak jak z ubezpieczeniem, zawsze macha się na nie ręką, przykładowo na wakacjach, a kiedy już się coś stanie, no to człowiek stwierdza, że jednak warto było dopłacić, warto było się na to zdecydować, no bo tak naprawdę nigdy nie wiadomo, kiedy jakieś nieszczęście się nam przytrafi. To, jakie programy powinna posiadać pralka, uważam, że każdy tutaj indywidualnie powinien zwrócić uwagę na to, co najczęściej nosi, jakie tkaniny ma w swojej szafie, czy są to bardziej ubrania dresowe, mało wymagające, czy są to bardziej ubrania typu delikatne koszule, czy jakieś jedwabne rzeczy, które wymagają no już niestety większej uwagi. Jedynie takim programem, który przychodzi mi na myśl, który warto mieć, bo myślę, że każdy gdzieś tam jakiś swetr w domu posiada, to jest funkcja sweter, program sweter albo program wełna, który po prostu ma zmniejszoną temperaturę, przez co nie ma ryzyka, że ten sweter nam się pomniejszy, skurczy, więc to jest taki program, który na pewno warto mieć. Poza tym ten program, o którym wspominałam, czyli szybkie pranie oraz ewentualnie program jakiś sport czy outdoor, aby móc wyprać kurtki takie bardziej sportowe. Natomiast tak jak mówię, tak naprawdę te programy to jest wszystko w głównej mierze rola temperatury i ilości wirowania. Wiadomo, że tutaj ruchy bębna też wpływają dosyć mocno na to, w jaki sposób będzie wyprane dane ubranie. Natomiast w głównej mierze zwróćcie uwagę na to, aby była możliwość regulacji tych parametrów, o których sobie mówiliśmy, a Wasze ubrania będą na pewno zadowolone. Dobrze, kochani, w tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że o wszystkim mniej więcej wspomniałam. Nie sposób jest niestety określić wszystkich tutaj parametrów i wszystkich funkcji, którzy oferują producenci. Z racji tego, że tego jest tak dużo i każdy producent daną funkcję nazywa sobie troszkę inaczej. Tutaj chciałam przybliżyć takie najbardziej podstawowe elementy, ale też takie, które są najbardziej istotne podczas wyboru. No i mam nadzieję, że chociaż ktoś skorzysta z tego poradnika i wybór tej pralki będzie zdecydowanie łatwiejszy. Z mojej strony to wszystko. Dzięki bardzo za oglądanie. Jeśli film Wam się spodobał, będę ogromnie wdzięczna za pozostawienie subskrypcji na dole. Nasze tematy to tematy domowo-budowlane, także mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie oraz oczywiście pozostawienie łapy w górę, aby dodać dodatkowej motywacji. Dzięki bardzo za oglądanie, do zobaczenia następnym razem. Cześć!